Rolnik szuka żony to wielki hit Telewizji Polskiej. Prowadzony przez Martę Manowską format doczekał się dziesięciu edycji. W ostatniej odsłonie mogliśmy poznać Waldemara. Mężczyzna deklarował uczucia Ewie, jednak w finale dowiedzieliśmy się, że ich relacja nie przetrwała próby czasu. Ostatecznie Waldemar związał się z Dorotą, którą wcześniej odesłał do domu. Zakochani spodziewają się córki, która już wkrótce przyjdzie na świat. Dorota na bieżąco relacjonuje w mediach społecznościowych, co u niej słychać. Ostatnio prowadziła transmisję na żywo. Screeny znajdziecie w galerii na górze strony. Opowiedziała między innymi o tym, że póki co nie planuje ślubu. Rolnik szuka żony. Dorota uchyliła rąbka tajemnicy na temat związku z Waldemarem. Nie jestem opcją. Podczas transmisji live Dorota wydawała się nie mieć humoru. Na zadawane przez internautów pytania odpowiadała krótkimi zdaniami. Fani Doroty byli ciekawi, czy przeprowadziła się już do Waldemara. Tak, odparła. Później padło pytanie o przeszłość jej partnera w programie Rolnik szuka żony. Jak się czujesz, jak Waldek najpierw wybrał Ewę, a jak mu z nią nie wyszło, to wybrał ciebie jako opcję? Dopytywał internauta. Dorota odpowiedziała dosadnie. Zostawię to bez komentarza, co napisała. Nie jestem opcją, żadną, nawet dziesiątą, odparła. Na tym nie skończył się ten wątek. Jeden z użytkowników odniósł się do poprzedniego pytania. To dlatego zrobił dziecko, napisał, odnosząc się do słów internauty. Dorota źle zrozumiała ten wpis. Myślała, że padły obraźliwe słowa w kierunku Waldemara. Zrobił dziecko, jak uważasz, że jest debilem, to po co tutaj siedzisz? Z ciekawości, jak ktoś pisze zrobił dziecko, to o nim świadczy.
On nie zrobił dziecka, to nie była wpadka, tylko planowane, odparła Dorota. Oto letnia posiadłość Lewandowskich. Pałac na Warmii za dziesięć milionów. Rolnik szuka żony. Dorota odpowiedziała na pytania na temat porodu. Znamy termin, internauci dopytywali także o ciążę Doroty. Jak się okazuje, uczestniczka programu Rolnik szuka żony powita córkę na świecie w połowie października. Wyznała, że na ten moment nie boi się porodu. Wśród pytań nie mogło również zabraknąć wzmianki o imieniu pociechy Doroty i Waldemara. Kobieta nie wyjawiła jednak szczegółów. Nie wiem, jakie damy imię maleństwu, jeszcze nie zastanawiałam się nad tym, bo każdemu z nas podobają się inne imiona, dodała. Na koniec padło pytanie o to, czy planują z Waldkiem dużą rodzinę. Nie, powiększenia rodziny już nie planujemy, skwitowała Dorota.